W jednym z wcześniejszych naszych materiałów informowaliśmy Państwa o tym, że na terenie gminy Mierzęcice realizowane jest zadanie budowy punktu selektywnego zbioru odpadów komunalnych. Miejsce na terenie Gminnego Zakładu Gospodarki Wodnej i Komunalnej w Mierzęcicach zmieniło się nie do poznania i zostało już oddane do użytku mieszkańców. Na terenie PSZOK-a zabudowano pomieszczenia do przechowywania zebranych odpadów, na całym placu pojawiła się kostka brukowa, a w celu weryfikacji ilości zebranych materiałów została zabudowana waga. Gmina Mierzęcice, mając na uwadze wygodę swoich mieszkańców, postanowiła również wprowadzić aplikację Eco Mierzęcice, która ma usprawnić gospodarkę odpadami.
Wychodząc naszym mieszkańcom naprzeciw, przygotowaliśmy aplikację, która będzie informowała mieszkańców, ale także pomoże przy segregacji odpadów i odbiorze. Ta informacja ma polegać na tym, że każdy, kto ma smartfona, tablet, komputer, będzie mógł skorzystać z tej aplikacji, instalując ją za darmo w sklepie Play, gdzie po zainstalowaniu będzie otrzymywał powiadomienia, przypominajki o odbiorze odpadów. Każdy mieszkaniec zgodnie według ulicy, gdzie zamieszkuje, dostanie taką informację. Oprócz tego ta aplikacja ma też możliwości pokazywania, co jest odbierane w PSZOK-u, w jaki sposób jest segregacja w PSZOK-u, w jakich godzinach można odbierać. Oprócz tego mamy też możliwość pokazania za pomocą tej aplikacji jakości powietrza wszystkim mieszkańcom. Będzie przekazywana informacja dotycząca instytucji, w którymi się najczęściej kontaktujemy, jako telefony, z których można wybierać na bieżąco, dzwoniąc do tych instytucji, a także mamy możliwość informowania, czy w zasadzie mieszkańcy będą mieli możliwość informowania nas o dzikich wysypiskach, o nieodebranych śmieciach, czy problemach z odbiorem śmieci. Oprócz tego są też informacje, które będziemy przekazywali i tutaj myślę, że w porozumieniu z zakładem naszym wodociągowym czy Tauronem, jeżeli będziemy tylko mieli informacje na temat wyłączeń prądu, czy wyłączeń wody, czy o awariach, będziemy mogli konkretnie już ulicami mieszkańców informować o tym, w jaki sposób i do kiedy będą te wyłączenia czy przerwy w dostawie trwały. Wychodząc naprzeciw, no myślę, że tutaj będą korzystali, wszyscy będą mogli skorzystać z tego. Jest to darmowa aplikacja, tak jak powiedziałem, i no, wiele pomaga przy tym, gdzie segregować i jak segregować, w jaki sposób segregować. Można wpisywać każdy przedmiot, który chcemy posegregować, gdzie powinien się znaleźć, w jakim pojemniku, o jakiej barwie.
Instalacja aplikacji jest prosta. Wystarczy zalogować się w sklepie Play, w wyszukiwarce wpisać Eco Mierzęcice, z wybranych propozycji wybrać aplikację Eco Mierzęcice, po czym użyć funkcji Zainstaluj. Po otwarciu aplikacji ustawiamy interesujący nas adres nieruchomości, a następnie aplikacja prosi nas o zapoznanie się z regulaminem. I to już wszystko. Mamy zainstalowaną w pełni wartościową aplikację Eco Mierzęcice.